Moim kanale, z tej strony Leon. Dziś sobie nagramy, proszę Państwa, poczytamy wszystkie listy, które dostałem od klasy za to, że niestety moja noga jest złamana. Już jeszcze trzy tygodnie i będę w szkole. O. Jak widzicie, dostałem tego trochę. Więc tak. Bierzemy sobie jeden od środka i szybko czytamy. O, fajny ten. Mega fajnie tutaj jest zrobione. I tak. Wiadomość dla Leona. Ży- życzę dla Leona. Żyj, co tam dalej boli? Sorry, nie umiem piłki nożnej. Zostań trenerem. A trenerem to ja, no, trenerem koszykówki, albo piłki nożnej to by było ciężko. No muszę potrenować, bo jeszcze nie umiem aż tak najlepiej według mnie. Życzę Ci zdrowia, niezłamanej nogi, szyb, yy, żebyś szybko zdrowiał. Cała klasa czeka. I czeka. Czeka i czeka. O, tak to wygląda. Fajnie. I tu po prawej stronie są podpisy każdego z, mu, z, z klasy. Więc, więc tu nie będę tego pokazywał, bo będę miał za dużo mazania. Dobra, lecimy dalej. Wracaj do zdrowia i fajny herb. Życzę Ci, żebyś wyzdrowiał i nie nudził. Wracaj do nas, tęsknimy. I uśmieszki. I tu sobie palcem zasłonię imienie. O, widzicie? Fajnie. Spoko. Dobra, lecimy do trzeciego. Tu będą dwie, trzy części z tego, bo to jest masakra dużo. Coś mamy tu. Życzę Ci najlepszego, wracaj do zdrowia. Czekamy na Ciebie, tak tu jest. Nie będę czytał dalej. I też fajne tutaj. O, widać, nie ma. Spoko. Co my tu mamy dalej? Pozdrawiam. No nie będę mówił imienia. Wracaj do nas. Potrzebujemy Cię, cała klasa. Pozdrawiam. I też fajny herb. Tutaj o, fajny herb. Mega fajny. Na pewno osoby, które będą to oglądać, będą kojarzyć. Kolejne. Drogi Leonie, życzę Ci, żebyś szybko wrócił do zdrowia, szkoły i żebyś Twoja noga nie była złamana. Powodzenia z przepisywaniem wszystkich lekcji i zadań domowych. Jeszcze raz Ci życzę zdrowia. Życzę Twój kolega, nie będę mówił to. I tu macie takiego buta. Fajny on jest. Mega fajnie zrobiony. Wszystkie prace są fajne. Naprawdę, jak dzisiaj miałem, bo ja mam indywidualne, nauczycielowie przyjeżdżają, więc jak dostałem to Mam nadzieję, że wrócisz. Spoko, fajny. Też, y, y, oczywiście też YouTube. No już YouTube'em trzy lata bawienia się. sto milionów subów. Kto to dał? No już widzę. sto milionów subskrypcji, widzicie? Nie będzie, nie będzie sto milionów, no. Może pobijemy mister Beasta, no na pewno. No, za osiemdziesiąt lat. Kolejny. Teraz powiedzcie, ja jestem podobny do tej osoby. Zobaczcie sami. Dun, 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 dun. Podobny. No nie wstanę, ale podobny jestem. Życzę ci szybkiego powrotu do zdrowia i tam dalej, ale nie będę czytał. Mega fajne. Co my tu mamy jeszcze takiego, żeby tutaj przeczytać w tej części? Wylosujemy sobie i wylosowałem. Szybko wracaj, F C Barcelona. Kto to napisał? Sobie zobaczę. Dobrze. sto milionów subskrypcji. No teraz ja, Leon. Patrzcie na to. Zarobiście. I uśmiechy. Szybko wracaj. Wracam za trzy tygodnie, będę w szkole, mówię szczerze.
Jak ja to montuję, to już dwa.
No. Więc tak jest. Mam nadzieję, że, y, że do, y, zezdrowiejesz za pięćdziesiąt milionów subskrypcji. Fajne. Mam nadzieję, że tyle zdobędziesz subskrypcji. Cała klasa ci to życzy. No, no, no i fajnie. I pozdrawiam osoba. Co my tu mamy dalej? Mam tu, patrzcie, jaki mam jeszcze plik tego. Więc, więc będzie jeszcze, przeczytamy tu trzy i będzie w kolejnej części. Wracaj do zdrowia. Agata... Yy, aj. Będę musiał sobie wymazać. Wracaj do zdrowia. Fajna praca. Z przodu też takie drzewo. Spoko. Jeszcze weźmiemy trzy. Dwie, dwie znaczy. Wracaj do zdrowia, wszyscy na ciebie czekają. Mam nadzieję, że wrócisz do nas jak najszybciej. Pozdrawiam. Fajny, taki, też taki fajny herb. Spoko. I weźmiemy ostatni w tym odcinku. Mam nadzieję, że zdobędziesz. Życzę ci szczęścia, radości, żeby twoja noga szybko wyrosła. Też fajny tutaj jest ten. Pozdrowienia dla Leon. No i to tyle. Dziękuję bardzo za to wszystko. Zostało nam jeszcze tyle. Będzie w drugiej części. Więc subskrybujcie kanał.
Dziękuję bardzo całej klasy, papa.
Do zobaczenia.